Sezon zerowy, czyli odcinki pilotażowe. Pełniły rolę wstępu do pierwszego sezonu Ninjago i miały na celu sprawdzić, czy w ogóle jest sens tworzenia tej bajki. A budżet przeznaczony na tą serię był tak niski, że wyglądało to tak, jakby LEGO nie wierzyło, że to się w ogóle może udać. No i teraz mam do was bardzo ważne pytanie. Trzy losowe osoby, które odpowiedzą poprawnie, będą pozdrowione w następnym odcinku z serii. A więc w którym roku miała miejsce premiera odcinków pilotażowych? Odpowiedź A 2007, odpowiedź B 2010, odpowiedź C 2011, odpowiedź D 2014. Powodzenia! Fabułę postaram się omówić w dużym skrócie. Wszystko zaczyna się od tego, że Kai razem z Nią pracują sobie w kuźni i przychodzi do nich mistrz Wu. Składa Kajowi ofertę, aby ten został wojownikiem ninja, jednak Kai odrzuca, po czym przyjeżdżają szkielety, szkielety zabierają Nię, więc Kai zostaje ninja. Odbywa trening w klasztorze Spinjitzu, który początkowo mu nie wychodzi, ale jak to zwykle bywa, w końcu się wyćwiczył. Aż pewnej nocy przychodzi do niego trzech zamaskowanych ninja. Kai początkowo nie wie, kto to jest, ale potem się okazuje, że jest to Cole, Zane i Jay. Mistrz Wu przydziela im wdzianka, a także mówi, jaką mocą żywiołu władają. Wyruszają w podróż odnalezienia smoczych broni, ponieważ Garmadon nie może ich dostać w swoje ręce. Podczas tej wyprawy każdy z nich odbywa lekcje i uczy się Spinjitzu. Zdobywają kosę wstrząsów, nunchaku piorunów i shurikeny lodu. Niestety czwartej broni im się nie udaje zdobyć, ponieważ Garmadon ma plan i nie dość, że zdobywa miecz ognia, to jeszcze zabiera te inne trzy bronie. Potrzebuje ich, aby wydostać się z krainy cieni. Samukai, czyli sługa Garmadona, próbuje na sam koniec wyrolować go. Niestety, gdy podnosi czwartą broń, rozpada się, ponieważ smocza broń jest zbyt potężna dla niego. Ninja w tym czasie dostają się do tej krainy poprzez smoki strażnicze złotych broni, po czym wykonują tornado kreacji, tworząc karuzelę ze szkieletów. Niestety nie udaje im się powstrzymać Garmadona, który wychodzi do normalnego świata. I to tak naprawdę tyle. Prosta, nieskomplikowana fabuła, trochę śmiesznych żartów Jaya, do tego trochę walki. Naprawdę dobrze się to oglądało. Animacja jak na tak niski budżet i standardy tamtych czasów nie jest zła, ale gdy ją porównamy do Dragons Rising, no to jest tragiczna. Walka no nie jest dosyć płynna, do tego te ruchy niektóre wyglądają strasznie sztucznie. No i sam teren wokół akcji też raczej nie jest za bardzo dopracowany.
Efekty dźwiękowe też pozostawiają sporo do życzenia, na przykład w tej scenie, gdy szkielety sobie idą, wydają strasznie dziwne dźwięki. Ale do muzyki, która kończy odcinki, nie mogę się doczepić. Weekend with Dovius. Teraz taki krótki rozdział w tym filmie, ponieważ twarzą sezonu jest Kai, czyli czerwony ninja ognia. Zestawów jest naprawdę mnóstwo. Nie będę ich omawiał, po prostu jest ich za dużo, tylko je wymienię i one się będą wyświetlać na ekranie. Górska świątynia, ninja w zasadzce, motocykl czaszki, atak smoka lodu, turboniszczarka, sala treningu spinjitzu, mroczna forteca Garmadona. Czaszkowóz, kuźnia, obrona smoka ziemi, ośrodek treningowy ninja, kład nakla, kręgle ze szkieletami, arena ninjago, walka smoka błyskawicy. Dwa super paki. W tych super pakach były tak jakby inne zestawy połączone ze sobą. I mnóstwo, ale to mnóstwo spinnerów. I pozwólcie, że ich nazw nie będę wymieniał, tylko po prostu się pokażą na ekranie. Może nie są to tak dopracowane, dowalone sety jak teraz mamy, ale mają swój klimat i dają taki vibe. Sezon pilotażowy, czyli LEGO, które się kompletnie nie spodziewało, jaki sukces odniesie ta seria. Niespodziewanie jednak Ninjago osiągnęło ogromny sukces i to właśnie od sezonu pilotażowego wszystko się zaczęło. A gdybym się teraz zapytał kogoś w szkole, czy zna Ninjago, bez wahania odpowiedziałby, że tak. Niestety w ocenie muszę być bardzo surowy, ponieważ będę oceniał wszystkie sezony z LEGO Ninjago, czyli wszystkie 18. A niestety w tych nowszych i fabuła, i animacja, i jakość dźwięku, czy jakość grafiki jest zdecydowanie wyższa. Tak samo i całe rozbudowanie fabuły w tych nowszych sezonach jest po prostu lepsze. Dlatego moja ocena tego sezonu wynosi 4 na 10. Dajcie znać w komentarzu, jak wy byście ocenili ten sezon. Jeśli film wam się spodobał, to fajnie, bo jakbyście zostawili łapkę w górę i subskrypcję. Ja się żegnam, cześć!